Mm, another day to which I woke. Should I stand and take a walk? Or maybe I shall lay some more to find some brilliant thought. Okay, this is a good night. Mieliśmy zaczynać o dniu, a wziąłem beat, co nazywa się Good Night i pewnie każdy będzie spał, gdy tylko go usłyszę. O tak, już czuję, jak mi oko zamyka się. Zasnę zaraz, za chwilę będzie lipa, bo poczuję, jak się rozkładam. Teraz do snu pod głośnikiem. Się bałeś snu, nie wszedłeś w ogóle w bicie bitu, nie złapałeś tu frajerze, daj sobie spokój i nie nagrywaj się już lepiej ani jutro, ani dziś. Na pewno powiem ci, nie wymyślisz już nic, do czego znalazłbyś rym, co by tworzyło jakiś sens. Tak mówią codziennie mi, a gdy ci nawet nie powiedzą, to wiem w sercu tak myślą, albo mocno by nie chcieli, by ziściło się, że trafię nie do celi, a nie do celi by chcieli. Do celi by chcieli, bym trafił, ale nie w rytm, do, nie do rytmu, w bit na odwrót, co ty pieprzysz, stary. Mówią o mnie, że jestem mało odpowiedzialny, pewnie tak wygląda to. Hmm, taki jestem jak małe dziecko często. Wszystkim ufny taki, nawet gdy prawie bym uwierzył niby, że gościa, który tu gdzieś mieszka, ojciec jest superbossem korporacyjnym, gdy tak naprawdę to myśli, jakby znaleźć sobie wyjście z domu, by browarka walnąć czy kielona, nie ocenia, ale też się śmieje z tego, jaką bzdurę mi tu chcesz opychać. Macham głową, że tak, wiesz, że oczywiście, że akurat widząc mnie po latach będziesz chciał mi zdradzić wielkie sekrety, których nikomu nigdy nie zdradzałeś, ale mi powiesz dlatego, że Zapalimy później może buźka sobie, więc jesteśmy niczym bracia krwi, dlatego powiesz mi. Hmm. Może inna jest przyczyna, może po prostu tak mi wierzysz, że wiesz, może to jest sekret, który ze mną będzie do grobowej deski. Ze mną nie zdradzę go nikomu, dlatego mi mówisz, tak ufasz mi, ziomuś. Tak na pewno to jest, aha. A wiem, że dobrze, to kolejna popylina historyjka. Naciąganie mnie jak daleko jeszcze dam się wciskać. W sieć kłamstw zawiłą i przekrętów odciągania, manipulacji i zakrzywiania wszelkiej racji. Ja mówię nie, już dalej nie, pójdę w stronę tą parę grzej się, bo inaczej zmarznie mi gardełko i będę smutny, będę musiał leżeć pod kołderką. Nie powiem już nic, pewnie tu mów rzeszy radości. Miałem wejść z tekstem spod bit i co wyszło? Nic, tylko kupa żałości. Zaraz usną mi kości. Tego siedzenia, próbowania wejścia tekstem w beat. Tak dobrze powiedział mi ziomek, że na odwrót się robi. Kiedy faktycznie leci beat, to chyba nawet może i trafiłem jakiś rym. A może nie? Może mi się tylko wydaje, że trafiłem czymkolwiek słowem w muzykę. Chyba nie, na pewno nie trafiłem. Odsłucham, zobaczę. Na pewno nie pokryje się dźwięk ze słowem, nawet jednym nie możesz, mówią mi codziennie to, że nie potrafię i nie umiem. Mogłem mieć na imię. Nie umiesz, nie potrafisz, nie potrafisz. Prosimy cię, nie dotykaj niczego dzisiaj tu, bo ty nie umiesz z defaultu tak zwanego, z fabrycznego ustawienia, jakie ci nadajemy się, nie nadajesz do niczego, a jeśli i zrobiłeś coś, to i tak nie akceptujemy tego.
Co da się, zapominamy, z główki kasujemy, znika to. O tak, a gdy próbujesz coś, podkaszamy, wyciszamy i niby uwagi nie zwracamy. Najlepiej to powiedzieć jeszcze zakuć oczy czy w bok pośrednio. Hmm, coś tam robisz, ale ktoś inny robi dużo lepiej. Myślę, z ciebie nic nie będzie, daj spokój sobie. To co robisz, cokolwiek. Po co to robisz? Lepiej odpocznij, się wycisz w kąciku. Nie przekazuj dalej niczego na głośniku. Nie dasz rady, nie umiesz, nie potrafisz. To więcej jest tego w słowniku wspomnień moich niż imienia nadanego bym usłyszał od tych, którzy mnie wychowywali. Nie umiesz, nie możesz, nie potrafisz. Zostaw, nie umiesz, nie dasz rady. Nie da radiuszu? Trochę więcej animuszu by się przydało przy wymyślaniu przekmionych imień, aby opisać odrobiną humoru ciężką prawdę, która jest jaka jest i nie będzie inna, choć wiem, nie brakowało mi niczego, tego nie powiem. Nie mogę, bo bym kłamał. Był kłamcą straszliwym, hipokrytą, który pierdzieli tak, że nie da się tego słuchać. A dobrze wiem i jestem wdzięczny, że mi nigdy nie kapało na głowę i nie marzłem, nie chodziłem głodny, jednak to przez lata kształtowanie kozła ofiarnego to hmm, nie do końca wyszło, bo coś tam jeszcze potrafi. Miał być nie, um, nie umiesz, nie potrafisz, nie radiusz. Nie wiem, miałem jakieś takie śmieszne wymyślone wczoraj, czy też przed. Nieważne, ważne, że mam świadka, który też nie pamięta, jak to szło. Wie, że było dobre, chcieliśmy się pośmiać razem, ale nie przypomniała sobie, ja też nie. Nie mam żalu za to, powinien zapisać, zawsze tak jest. Ach, zamknij ryj.